Cześć, witajcie w Raid Shadow Legends. No i dzisiaj portal się świeci na złoto. Mamy tutaj podwojone szanse na sakredy, ale dzisiaj nie będzie o tym, choć tutaj w sumie do Was pytanie, w który dzień będziecie samonować, o ile będziecie, który z tych właśnie liderów frakcji najbardziej Wam pasuje. Mamy cały weekend od wczoraj, gdzie oni tutaj codziennie się zmieniają. No i też myślę, żeby tu sobie jakoś właśnie szardy pootwierać. Natomiast no gorąco proszę o poradę, który Wam się tu wydaje czempion najlepszy, jako że mamy jeszcze właśnie tą ścieżkę wiosenną i tam jakieś dodatkowe nagrody do zgarnięcia. No dobrze, ale skoro nie otwieramy dzisiaj shardów, to u mnie znowu kolejne braki w sprzęcie, czyli w reliktach, a troszeczkę zebrało mi się tych materiałów, może nie jakoś rewelacyjnie dużo, ale też mam chyba pierwszy raz te klanowe tutaj fragmenty do wykuwania reliktów, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest tutaj z zeszłego sezonu z Live Areny, gdzie nie doszedłem do końca do tych mitycznych fragmentów, no ale to zobaczymy, jak tam będzie z czasem w przyszłym sezonie i gdzie mi się uda dojść. Zaczniemy jednak tradycyjnie tutaj od Chimery. Tu jest ich najwięcej, a więc no, czy tu będzie jakiś epicki? Na razie z tych malutkich to sobie zaraz popatrzymy. Wszystko zatrzymuję oczywiście, no bo to nawet jak mi się nie przyda taki rzadki. O, ale ja akurat ten lubię dosyć relikt właśnie, czyli mam szansę, no nie dużą w sumie, na kradzież jednego randomowego buffa, kiedy atakuje właśnie target. To mi się przydaje. Oczywiście <laughs> najlepiej by było dojść tutaj do tego 15 poziomu, ale na to jeszcze mnie nie stać. Tutaj naprawdę nie wiem, kto ma tyle zasobów, żeby wykuwać relikty na tym poziomie. Ale udał się jeden epic. Jedziemy dalej. Na razie z tych najsłabszych fragmentów, więc no i znowu jest właśnie ten Takula. To już czytaliśmy. Chętnie przygarnę, zwłaszcza że na to jest 15,5% szansy, więc nie za dużo. To też jest jako rarowaty, bardzo fajny relikt, jeden pewnie z lepszych o tej klasie rzadkości. Właśnie ten trujący sztylet. No ten to już chyba troszkę gorszy mimo wszystko. Jeszcze dwa słabsze tutaj te materiały, dwa relikty mi się tu wykują. Tego chyba też nie używam nigdzie specjalnie. I ostatni z chimery o klasie rzadkości rzadkiej. No i mamy ten dla arbiterki, jak ja to mówię, czyli te właściwości zwiększające turn meter są zwiększone, więc ok. No to nie tak źle wyszło z tych. Zobaczymy, jak pójdzie z epickich, no bo tu już można liczyć no przede wszystkim na te epickie, ale może i przy dużym szczęściu by się trafił legendarny właśnie. No świetny traf. To jest relikt, no to już sprawdzałem kilka dni temu, więc, ale jestem w zasadzie przekonany, że większość z Was jego obstawia w tym relikcie, który będziemy mieli za darmo do pozyskania. No ale traf jest fantastyczny, więc no super, zachowuję ten relikt, chyba jeden z lepszych. Tutaj już speed można dodatkowo uzyskać na 9. poziomie, no i oczywiście posiadacz tego reliktu ma 25% szans na odbijanie takich kontrolnych debuffów właśnie na tego, kto go próbuje zdebuffować. No cóż, właśnie o to chodziło, więc mamy pierwszy świetny traf tutaj, 4% zadziałało, już jest nieźle. Okej, no to jest dobry relikt, jak już mówiłem, ale aż tak wiele go nie potrzeba. Nie ma aż tak wielu bohaterów, którym on by tutaj był przydatny. Jeszcze raz wylosujmy. No i tym razem niestety rzadki. No to teraz rzeczywiście szansa największa na ten legendarny. No razem z mitycznym mamy 40%, ale czy się uda, to się zaraz przekonamy. Ach, no i to jest relikt, którego ja już testuję, bo o ile ta różdżka tej podległości, którą przed chwilą wylosowaliśmy, jeśli tam dobrze to tak na szybko przetłumaczę, to był mój pierwszy relikt, tak, wszystkie moje do tej pory legendarne, no to była właśnie ta maska. No i ona tutaj, jak wiecie, gram czas, no na ile czas pozwala na arenie, więc ona tam będzie dosyć przydatna. Dobrze, jakieś wszelkie pozostałości zostawiamy. No i przechodzimy teraz do tych klanowych materiałów, gdzie no, mamy 50% szans właśnie na klanowy relikt. No to zobaczymy, co to w ogóle przyniesie, bo tam tych reliktów nie znam za bardzo, no ale to jest zwykła grupa, Więc akurat nic ciekawego. No i jeszcze na dodatek rzadki. No 40% na coś fajnego, więc prosimy o poprawkę. No i tutaj spaliłem akurat te klanowe, które miały być tutaj gwiazdą programu na dwa słabe, rzadkie relikty. No ale jeszcze jest szansa tutaj na coś lepszego. No żeby z tej grupy był właśnie klanowej, no bo tutaj mogłoby być coś oryginalnego. No i to jest ten klanowy, ale niestety tylko epicki. Nie mam jeszcze takiego reliktu u siebie, czyli nasz resistance będzie zwiększał się o 2% za każde 5% straconego HP, aż do 20. No, do przetestowania. Dwa sloty właśnie tutaj na te diamenciki. Może coś tam się ciekawego umieści. No nie do końca to dobrze wyszło. Zostały nam ostatnia dzisiaj grupa reliktów, czyli z Live Areny. Zobaczmy tutaj trzy relikty do wykucia. Pierwszy jest, no też pierwszy na moim koncie, bo jeszcze z Live Areny tutaj nie miałem reliktów. Mamy 20% szans na zmniejszenie właśnie przychodzącego damage'u o 10%. No nie wiem, raczej na razie tego nie do końca widzę. No teraz epicki tutaj obstawiamy, ale może się coś przyfarciłoby jak w tej pierwszej grupie. No nie, to jest znowu ten Demonic Effigy. Dobra. No i ostatni dzisiaj relikt z tych ciężko uzbieranych złotych fragmentów. No, jeszcze jeden dobry relikt poproszę tutaj na koniec. No niestety, to też jest słabe relikt, przynajmniej ja go za bardzo nie używam. Możemy zostać podleczeni, kiedy nasze HP spadnie poniżej 50%. Więc bardzo dobry początek tutaj rzeczywiście, no jeden chyba z lepszych reliktów, tak przynajmniej jak ja kojarzę, choć na mitycznych się jeszcze nie znam, ale te, które do tej pory ogarniam, czyli jakieś tam poszczególne legendarne. Tu jak widzicie te maski, o których wspominałem, że to już nie pierwsza była. Także dwa legendarne relikty, chyba bardzo przyzwoicie, zwłaszcza będę miał okazję tą różdżkę przetestować. No na pewno znajdę czempiona, któremu to się przyda, ale jak ją macie, to możecie także w komentarzu wrzucić sugestię, na kogo używacie tych właśnie legendarnych reliktów. No słuchajcie, także tak jak mówiłem, dzisiaj było o reliktach, ale pewnie skuszę się jeszcze na summoning tutaj przy podwójnych szansach, jeżeli chodzi o shardy, no zwłaszcza sakredy, bo na nie są podwójne szanse i ta ścieżka do uzupełnienia. Ale proszę, jak ktoś ma jakiś pomysł, którego z tych właśnie tutaj, którzy będą w te dni dostępne liderów frakcji, na którym się skupiacie, którego uważacie za najfajniejszego. Ja jeszcze nie mam żadnego z nich, więc no, chętnie wysłucham w komentarzu jakichś podpowiedzi. Zostawcie też łapkę, jak możecie. Trzymajcie się. Cześć.